Dzień dobry.
Dzień dobry.
Oto historia z życia wzięta. Historia mężczyzny, który słodko sobie śpi, a tu nagle: otwórz oczka, kochanie, mamy nowy dzień.
Tak?
Parę ćwiczenia, potem do ubikacji przemyć się. Najważniejsze jest, więc się zjesz. Za oknem zima, więc ciepło się ubierz. Filiżanki kawuni napij się. Umyj ząb, ogól się, pokremuj się. Antyperspirantem popsikaj się. Dobrze uczesz się, na zapas wysikaj się. Kiedy wychodzisz z buta, zawsze zamykaj klapę.
A on wiesz coś do mnie?
Czasami mam ochotę powiedzieć sama hajci klapę. Żeby się buzi, buzi z usta w policzek. Tym pozorem nie zawracaj progu, nie przekraczaj, bądź się skończy źle. O nie, wiem, że chcecie dobrze, ale i tak mężczyzna to mężczyzna, a nie robot czy zabawka. Popełnia błędy, czasami nie wie, którędy ma iść. Gubi się w sobie, by potem odnaleźć siebie i wybrać jedno z wyjść. Raz nieogarnięty, raz ogarnia wszystko. Zdobywa szczyty lub upada nisko. Kobieto wiedz jedno, co by się nie działo, on będzie przy tobie blisko zawsze. Będą go gnębić, spychać na sam dół, a on się mocno zawsze rękoma nogami będzie cię chronił, krzywdzić siebie nie pozwoli. Nie rób z niego na siłę dzieciaka, bo mu się w głowie popierdoli.
Raz, dwa,
Bo to robią sami co chcą. Robią sami co chcą.
No.
raz, dwa, raz, dwa, trzy.
Kochanie, zmień koszulkę, nosisz ją kolejny dzień. Pozbieraj wszystkie te ubrania, na podłodze pomnóż się. A ty gdzie? Znów na piwo z kolegami. Nie, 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 dziś kolacja w domu mojej mamy. Muszę włosy wysuszyć i twarz pudrem upruszyć i sukienkę skrócić, od nowa uszyć, poszukać kluczy, pójść na zakupy. Czas wzruszyć, tak, z tobą pokłócić, tak, z pościeli wyrzucić, tak. Wybieram ciuchy, wybieram buty. No widzisz, Misaczku, czekałeś tylko 54 minuty. Czy to pomoc myślisz?
To właśnie one. Znam jedną z nich, 11 kobiet. Mówi mi, trzymam go krótko jak na smyczy i z nim mieszkam. A ja jej, mała, to co ty masz, faceta czy pieska? Wciąż mówisz mi, że kocha cię, ale zmień coś i pozwól mu żyć jak chce. Swoich zachowań nie doprowadź do przesady, bo zamiast szczeniaczka będziesz miała psa dla baby.